Witajcie. Dzisiaj startujemy ze starciem tytanów, mianowicie Nvidia kontra Radeon w kontekście platform Unixowych, Linuxowych z, z naciskiem na Linuxowe. Tyle tytułem wstępu, bo więcej go nie potrzeba. Startujemy. Taką oto kartę miałem na podorędziu czy w użytkowaniu przez całe cztery dni. Cena tego <laughs> ustrojstwa to jest rząd tysiąc dwieście czterdzieści złotych, tysiąc trzysta, zależy jak trafisz. Miałem by the way dokładnie tą kartę, którą tutaj widzimy na obrazku. Teraz jeżeli chodzi o datę premiery tej karty, to premiera tej karty miała miejsce w lutym dwudziestego pierwszego roku. Czyli jest to mniej więcej powiedzmy czteroletnia konstrukcja, cztero z kawałkiem, tak? Jeżeli sobie odejmiemy od dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, mamy circa about cztery lata. Proszę to zapamiętać. Na chwilę obecną jestem posiadaczem tej karty i przy niej zostaję. To jest Gigabyte Radeon R X siedem tysięcy sześćset X T. W porównaniu z Nvidią jest to szesnastogigowa karta, nie dwunastogigowa karta. Jest to karta ze stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to karta w architekturze Navi trzydzieści trzy. Jest to dość ważne dla dalszych moich rozważań. Zrobię coś, czego nie lubię robić, podeprę się czatem G P T i to zupełnie oficjalnie, tak? Jeżeli chodzi o różnicę między otwartymi a zamkniętymi sterownikami Nvidia dla Linux, no to mamy licencję i kod źródłowy, otwarte sterowniki Nowe, N U, czy jakkolwiek się to wymawia, są projektem społecznościowym rozwijanych w mia-, rozwijanym w ramach kernel kropka org, org i Mesa. Kod źródłowy jest publiczny, każdy może go przeglądać i modyfikować. Nvidia udostępnia tylko fragmenty dokumentacji, reszta to inżynieria wsteczna wykonana przez społeczność i to jest słowo klucz. Inżynieria wsteczna wykonana przez społeczność. Zamknięte natomiast sterowniki są rozwijane przez samą Nvidię. Kod jest zamknięty, dystrybuowany w formie binarnej. Nie można ich legalnie modyfikować ani w pełni debugować. Wydajność i funkcje. Zwykle Nove N U dużo słabsze, jeśli chodzi o wydajność w grach i aplikacjach trzy D. Brak lub ograniczona obsługa najnowszych technologii ray tracing, D L S S, cuda. Cuda trzeba dogrywać z zewnątrz. I działa to ee, różnie.
Ograniczone zarządzanie energią, często, często karta działa na niskich zegarach. W przypadku sterowników zamkniętych mamy pełną obsługę wszystkiego pod warunkiem, że będą nam działać. A działają jak góralska prognoza pogody. Hej! Plusem sterowników otwartych jest to, że no cóż, są bardzo dobrze zintegrowane z systemem. Dobrze, teraz malutka dygresja z mojej strony, która nie będzie aż taka malutka. Z góry przepraszam za sposób, w jaki czytam. Nie jestem najlepszym lektorem, jakiego świat widział i słyszał. To jest oświadczenie jednego z deweloperów kompletnie niezależnych systemów linuxowych, nie wspieranych przez w zasadzie żadną firmę. Nie obsługujemy pakietów z repozytorium non-free. Żadna dystrybucja tego nie robi w swoich repozytoriach. Wynika to z faktu, że źródło jest zastrzeżone. Każda dystrybucja dokłada wszelkich starań, aby udostępnić je dla wygody większości osób, które będą z nich korzystać. Oznacza to, że ktoś z kompatybilnym komputerem P C używa go w przewidywalny sposób. Im więcej urządzeń peryferyjnych i wymagań zostanie dodanych do tego scenariusza, tym większe prawdopodobieństwo wystąpienia błędów oraz problemów. Ponieważ nie możemy naprawić błędów związanych z oprogramowaniem z repozytorium non-free, a możemy jedynie dołożyć wszelkich starań, aby zapewnić najnowszą wersję oprogramowania, która będzie współpracować z najnowszymi wersjami oprogramowania F O S, które my pakujemy i które może się komunikować z jądrem. Sterowniki Nvidia są uszkodzone w każdej wersji, regularnie wy-, regularnie wymagają one poprawek, by działały zarówno samodzielnie, jak i z najnowszymi wersjami jądra. Inne dystrybucje, które po prostu działają, w rzeczywistości nie działają. Wydają pieniądze na pracowników oraz sprzęt, aby testować swoje pakiety i dostarczać użytkownikom absolutnie każdą możliwą konfigurację, aby pokryć każdy możliwy scenariusz sprzętowy. Ostatecznie powoduje to nadmierne obciążenie systemu. Nie mamy ani zasobów, ani chęci, by zapewnić to, udając wsparcie dla oprogramowania, którego kodu źródłowego nie możemy modyfikować. Sterowniki starsze niż wersja piąta nie będą obsługiwane w jądrze szóstym i wyżej. Otwarty sterownik nie będzie przenoszony do kart starszych niż G T X szesnaście.
Serii szesnastej.
Oznacza to, że nie możemy również oferować żadnych starszych sterowników dla kart Nvidia. Natomiast Nvidia chce, aby sterownik otwarty był używany jako domyślny, ale środowisko Userland jest nadal zastrzeżone, dopóki nie zostanie otwarte. Każda dystrybucja będzie musiała obejść to ograniczenie. Ci, którzy otrzymają najwięcej pieniędzy, prawdopodobnie odniosą sukces i prawdopodobnie zrobią to, pakując starsze wersje sterownika i jednocześnie testując nowe wersje gdzieś z dala od oczu użytkowników. Dla nas jest to sytuacja bez wyjścia. Oferować sterownik, który działa, ale nie ma wszystkich funkcji, czy oferować najnowszy sterownik, który nie będzie współpracował z najnowszymi jądrami albo będzie współpracował nie w pełni. I to jest dokładnie to, o czym mówię i to, co mi się stało na OpenSUSE i paru innych rzeczach. Niby ten sterownik pod R T X-a działał, ale w zasadzie nie działał. Sypało mi się wyświetlanie, sypały się rzeczy. Przestańmy ludziom pier-, mówić, że Nvidia jest taka fajna na Linuxie, bo nie jest. Dobrze, zajmijmy się dalszym technicznym rozgryzaniem tego problemu. Wróćmy do tego, na czym skończyłem, czyli do sterowników otwartych Nvidia i ich działania. I teraz nie żebym się czepiał, dobrze zintegrowane z systemem, czyli działają w miarę dobrze albo bardzo dobrze, ale nie mają też wszystkich funkcji. Nie po to kupuję kartę za tysiąc, dwa, trzy, cztery i nie wiadomo jaki pierdyliard złotych, żeby nie mieć w pełni działających wszystkich albo większości funkcji danej karty. Hello! Jeżeli chodzi o sterowniki Radeona wbudowane w kernel, wygląda to zupełnie inaczej. Radeon czy tam A M D swoje sterowniki otworzyło już dawno. Są one w pełni zintegrowane z kernelem, nie trzeba ich pobierać osobno. Mamy obsługę akcelerację trzy D, Vulkan, OpenGL. Dzięki Mesa mamy też R A D V, L L V M, właściwie wszystko, co jest nam potrzebne. Sterowniki ProDriver są używane właściwie w zastosowaniach C A D, renderowaniach i obliczeniach. Natomiast w zasadzie to, co mieszka w tych, e, sterownikach, e, zamkniętych, mamy wbite w każdą dystrybucję. Do C A D-ów głównie potrzebne nam są rdzenie R O C. W telegraficznym skrócie, jeżeli chodzi o Nvidię, mamy część sterowników otwartych i to jest chyba dość niewielka część, a reszta jest to druciarstwo na zasadzie, e, inżynierii wstecznej, żeby te, e, otwarte sterowniki jakoś tam hulały. Natomiast w przypadku A M D G P U pełne wsparcie mamy od od kernela cztery piętnaście. cztery piętnaście, moi drodzy, to jest kernel z dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, czyli mamy siedem lat wsparcia pełnego, jeżeli chodzi o Radeon, pełnego, nie częściowego. Teraz bardzo bym prosił o przypomnienie sobie tej daty, czyli to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, niecałe dwa lata temu. Jest to karta Navi trzydzieści trzy, architektura Navi trzydzieści trzy Proca. Architektura Navi trzydzieści trzy, czyli trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy jest wspierana od kernela sześć zero, czyli od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czyli jednym słowem karta jest wspierana rok wcześniej niż powstała, niż była jej premiera. Radeon siedem tysięcy sześćset X T jeszcze raz powstał w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w styczniu, a wspierany jest od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dziękuję bardzo, ja nie mam pytań. Pełne wsparcie karty, która jeszcze nie powstała i powstanie dopiero za rok, w kontrze do karty, która powstała cztery lata temu i dalej robi jaja na części dystrybucji. Włącznie z tymi, którzy ją ponoć w pełni wspierają. E, teraz ja nie jestem wrogiem ani Nvidii, ani Radeona, ani Windowsa, ani Intela. To nie o to chodzi. Jedyne, o co mi chodzi, to to, że jeżeli używam Radeona, to mam pewność, że wszystkie kluczowe sterowniki mam w kernelu bezpośrednio od producenta sprzętu. Natomiast używając Nvidii mam pewność, że mam ich jedynie część, a reszta to druciarstwo. Natomiast sterowniki, które zostały wypuszczone przez firmę Nvidia, będą albo nie będą działały. Mało tego, architektura Navi czterdzieści cztery i czterdzieści osiem do takich potworów jak te, które widzicie tutaj, weźmy sobie największego potwora, jaki tu jest w tej chwili na liście, wymagają kernela sześć dwanaście. sześć dwanaście to jest listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego, to jest równoroczny kernel, czyli kernel z listopada zeszłego roku wspiera kartę z czerwca tego roku. Ok? W pełni. Jeszcze raz podkreślam, ja nie jestem wrogiem Nvidii, wielkim przyjacielem Radeona, ja jestem użytkownikiem. Jako w miarę ogarnięty użytkownik uważam, że powtarzanie ludziom mantry, jak to Nvidia działa pod Linuxem, jest zwyczajnie szkodliwe, ponieważ działanie Nvidii pod Linuxem to jest góralska prognoza pogody. Są ludzie, którym ta Nvidia jakoś tam działa. Czy Przynajmniej mówimy o Nvidiach tych dużych desktopowych i to jest seria dziesięć pięćdziesiąt albo dziesięć sześćdziesiąt, laptopowe czterdzieści sześćdziesiąt, ale laptopowa historia to są hybrydowe karty, to są zupełnie inne architektury, to trochę inaczej działa. Ciekawe, czy nie podpiera się po drodze procesorem albo cholera wie czym jeszcze. Natomiast karty desktopowe, które wyglądają tak, gdyby ktoś miał wątpliwość, to jest cholerna loteria. Jeżeli czytamy fora, to problemy zaczynają się od serii R T X dwadzieścia i tu wstaw krzyżyk dwadzieścia, cokolwiek dalej, zaczynają być problemy. I nie mówimy o postach sprzed pięciu lat, mówimy o postach z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego, dotyczących zarówno nowych, jak i starych konstrukcji. Mało tego, jeżeli ich nie ma, to ja nie chcę używać czegoś, do czego sterowniki są w połowie wartościowe, ok? Ponieważ połowa tego, co jest, jest zamknięta i potrafi nie działać na Linuxach albo się nawet nie odpalać, trzeba używać Novenu plus jakiegoś tam druciarstwa. Teraz cenowo, jeżeli weźmiemy sobie tego R T X-a Gaming, który kosztuje tysiąc dwieście czterdzieści złotych i tego Radeona, którego w tej chwili mam, który jest o cztery giga mocniejszy, to mamy sto trzydzieści dziewięć złotych różnicy przy karcie, która jest o kilka lat nowsza, o kilka generacji mocniejsza i naprawdę bardzo dobrze robi filmy i bardzo dobrze się na niej gra. Jedno muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o wadę tej karty, ale tyczy się to wszystkich kart graficznych pod Linuxem, nie tylko Radeona. Jeżeli odpalimy sobie jakąś tam bardziej wymagającą gierkę, mimo że to nie jest najnowsza, e, gierka na świecie, i włączymy sobie pełen ray tracing, to klatkarz dostanie tak w dół, e, tak w lupę, że to się w głowie nie mieści. Dlatego ja mam włączony podstawowy ray tracing, a reszta jest powyłączana, bo po prostu klatkarz spada do piętnastu klatek. I to nie jest kwestia Radeona czy Nvidii. Implementacja ray tracingu na Linuxie jest dość podstawowa, żeby nie powiedzieć, że jest fatalna, a moje ustawienia tu wszystkie są jako wysokie. Zróbmy sobie test wydajności. Tak on właśnie wygląda. Mamy czterdzieści jeden klatek na sekundę. Przy założeniu, że w tle chodzi o O B S i też tam coś sobie robi. Normalnie tych klatek mam w granicach pięćdziesiąt parę, jeżeli niczego nie ma w tle. To i tak chodzi to płynniej, wygląda ładnie.
Natomiast osławiona Nvidia na otwartych sterownikach no wyglądała cienko, jeżeli chodzi o klatkaż. Na zamkniętych sterownikach działało to dobrze. Natomiast co mi po zamkniętych sterownikach, jeżeli ja na nich nie jestem w stanie pracować przy tym, co ja robię? A ja robię filmy, ja robię YouTube, ja robię jeszcze parę innych rzeczy i nie chcę, żeby mi się wywalał monitor co pięć minut, bo moja karta graficzna ma fochy. Dziękuję, tak wygląda klatkaż. Używając Radeona nie potrzebuję żadnych dziwnych custom kerneli do systemu, żeby mi to ładnie banglało. Punkt pierwszy. Obiecuję wam, że na jakimś Rehelu, tudzież na innym Rocky Linuxie zainstaluję sterowniki od tego Radeona pełne, to od producenta. Myślę, że niewiele się będą różniły. Zobaczymy, zrobimy sobie test. Specjalnie odpalę tego Cyberpunka na Rehelu, na driverach dostarczonych przez firmę tych zewnętrznych ze wszystkimi elementami proprietary, czyli własnościowymi. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie. Naprawdę ciężko jest mi się dziwić użytkownikom, którzy mają w domu Nvidię, że po dwóch tygodniach testowania Linuxów na V M-kach z Nvidią człowiek po prostu odpuścił, mając dosyć. Każdy miałby chyba, delikatnie mówiąc, dosyć. Jeszcze w ogóle Nvidia na V M C, Matko Boska. Przestańmy ludziom żenić kit, że Nvidia zawsze działa pod Linuxem. Nie, nie działa zawsze, działa czasami, koniec, kropka. Tak było i tak będzie tak długo, jak długo Nvidia nie otworzy porządnie swoich sterowników, a nie będzie robiła ruchy pozorne. Albo otwieramy sterowniki, albo nie. Nie można być trochę w ciąży, ok? Nie żeńmy ludziom tego, że działa Nvidia zawsze i tu pokazujemy, jak ją instalować, bo się ludzie rozbijają o ścianę. Uczciwie, działa, nie zawsze, nie na wszystkim. Mi Nvidia się posypała na w miarę nowym Debianie, na teoretycznie w pełni wspierającym ją OpenSUSE. A ściągnąłem wszystko, co było w repozytoriach od producenta i użyłem repozytoriów Nvidia. Ok? To były proprietary drivery i mi się grafika rozpadała od samego patrzenia na nią. Dla mnie zasada jest bardzo prosta. Jeżeli na przykład mam firmę cateringową, to kupuję samochód dostawczy, a nie Tico, a potem narzekam, że nie jestem w stanie rozwozić, nie wiem, pizzy i kurde żurku po domach wczasowych. I to samo jest z kompem.
Jeżeli chcę używać Linuxa, to kupuję sprzęt, o którym wiem, że na pewno z tym Linuxem działa, albo przynajmniej na dziewięćdziesiąt procent. Jeżeli my będziemy ludziom żenić kit, że pod tym Linuxem działają rzeczy, które pod nim mogą działać, ale niekoniecznie muszą, i wiadomo jest od lat, że są problematyczne, nie będziemy mieli więcej ludzi na Linuxie, będziemy więcej mieli takich wkurzonych osób, które tego Linuxa potem nie dotkną nawet kijem z gumową rękawiczką na końcu. Wkurzony pan Roy miał do dyspozycji R T X trzydzieści sześćdziesiąt, no i właśnie, i jeden monitor, jeden. Przynajmniej z tego, co napisał. Przestańmy ludziom żenić kit, bo w ten sposób na Linuxa to my ich nie ściągniemy. No i na koniec wracamy. Zobaczcie, jak wygląda wsparcie architektur Radeona na Linuxie, nawet na takiej stronie Gentoo. A jak wygląda wsparcie architektur Nvidia na Linuxie. To, że to ładnie wygląda na stronie, że masz jakiegoś tam run do instalacji karty, to jeszcze nie znaczy, że oni to wspierają. Ja bardzo nie lubię takich marketingowych praktyk, że jeżeli tylko kupisz odkurzacz, to worki dodamy ci gratis. Fajnie by było, żeby jeszcze nie były dziurawe. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się.